Hej, witam Cię serdecznie na naszym coczwartkowym spotkaniu, na którym spotykamy się, aby zerknąć sobie, co tak naprawdę ciekawego dzieje się na rynku krypto, czy jest na czym oko zawiesić, czy mamy jakieś ciekawe, spektakularne rajdy, czy jakieś ciekawe zwałki, czyli podsumujemy ten ubiegły tydzień, zobaczymy, jak zachowuje się Bitcoin, jak Ethereum, zastanowimy się nad najbliższymi scenariuszami, bo jak wiemy, PayPal tutaj również dosyć istotnie pomógł w wystrzale ostatnim, jaki miał miejsce na Bitcoinie, czyli wszystko zgodnie ze scenariuszem tutaj realizuje się. Jeżeli zostajesz ze mną, to pamiętaj oczywiście o formie podziękowania, wrzuć łapę w górę i komentarz i zapraszam, już startujemy. Zerknijmy sobie na początek na indeks strachu. Tradycyjnie rozpoczynamy od tego, czyli widzimy, że chciwość jest w pełni siedemdziesiąt trzy, czyli inwestorzy chciwie ruszyli po zakupy, szczególnie jeżeli chodzi o Bitcoina. Zobaczymy, czy alty również gdzieś tutaj coś ciekawego im się dostaje, czy też nie. Zerkniemy sobie również na projekty DeFi i właśnie w tym momencie je odpalam. Zobaczmy na topowe wzrosty. Jeżeli chodzi o najmocniejsze projekty, tutaj według CoinMarketCap, Chainlink numerem jeden w ciągu ostatniej doby dziewięć procent do góry. Potem mamy Wrapped pięć dziewięćdziesiąt siedem, D A I obrywa dziewięć setnych i to jest ten top, jeżeli chodzi o te projekty, ale zerknijmy sobie na skrajności, czy nadal te projekty mają szansę na swoją pompkę. Oczywiście tutaj obok masz siedmiodniowy horyzont czasowy. Widzimy, że również Yami pięćdziesiąt osiem procent w ciągu ostatniej doby, to jest kosmiczny wzrost. Reserve Rights czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden Orion, Hydro Protocol trzydzieści, czyli coś pozytywnego również na tych projektach się dzieje, tym bardziej, że widzimy, że dwucyfrowe wzrosty nam nastały. Pamiętamy, że ten rynek jest dosyć istotnie mocno przeceniony. Spokojnie możemy znaleźć projekty, które są po dosyć mocnej wyprzedaży. I zerknijmy sobie właśnie, czy w dniu dzisiejszym na fali tego, co się dzieje na Bitcoinie, mamy jakieś spektakularne zjazdy też na projektach DeFi, ale jak na razie z tego, co widać, no nie mamy nic takiego. Switch Teo dwadzieścia cztery, Switch Teo dwadzieścia cztery procent w dół, dziesięć procent Frontier, dziewięć sześćdziesiąt A D tutaj straci, czyli widzimy, że raczej można powiedzieć, że spokój. I zerknijmy sobie na to, co się dzieje w tym momencie, jeżeli chodzi o topową setkę na CoinMarketCap, bo Bitcoin jest bardzo bliskim poziomu trzynastu tysięcy dolarów za sztukę, sześć procent w ciągu ostatniej doby, w ciągu siedmiu dni, jak widzimy czternaście procent już do góry, Ethereum również ładnie ciśnie, czterysta dwanaście dolarów już jest osiem procent do góry. I jeżeli chodzi o kolejne projekty, zobaczmy sobie Bitcoin Cash pięć dwanaście na plusie, cztery trzydzieści cztery Binance Coin. To są te największe właśnie wzrosty. Również Chainlink ładnie dziewięć dwadzieścia siedem, dwanaście Litecoin. Litecoin również tutaj jest dosyć intensywnie rozgrywany i zerknijmy sobie na skrajności, czyli topowa setka w ujęciu największych wzrostów. Reserve Rights czterdzieści dziewięć procent, Celsius dwadzieścia jeden, czternaście Quant, Litecoin dwanaście, dwanaście, również Energy Web dwanaście Kolejny pro-, projekt, czyli widzimy, że pozytywnie się zaczyna dziać na tym rynku, tym bardziej warto się nim zainteresować, jeżeli go rzeczywiście jeszcze nie rozgrywasz. To dla przypomnienia oczywiście tutaj Ci podpinam na głównym kaflu kanału giełdy, z których sam osobiście korzystam. Ostatnio to Binance, czyli okno na świat, absolutna podstawa, bardzo wysoki limit wypłat bez weryfikacji, który i większość dostępnych projektów, czyli warto się tym zainteresować, aby tam właśnie uczestniczyć i mieć dostęp do tej giełdy. Jeżeli chodzi o to, co w tym momencie widzimy na pozycjach, które są w korekcie, A B C Coin obrywa osiemnaście procent, Filecoin jedenaście osiem, dwadzieścia cztery Hedera, Hedge Trade, Demidas pięć trzydzieści siedem, czyli nie mamy jakichś gwałtownych zmian, ale widzimy, że w ciągu siedmiu dni naprawdę to nie wygląda zbyt ciekawie. Widzimy, że dosyć konkretnie tutaj to wszystko spadło i warto również to śledzić na bieżąco. I właśnie teraz zerknijmy sobie na topowe wzrosty w ciągu ostatniego tygodnia i ostatniego miesiąca, ale zanim do tego przejdę, chociaż nie, potem to pokażę. Chodzi mi o scenariusz na Bitcoinie, który wrzucałem pierwszego czerwca i chyba na naszych spotkaniach jeszcze w maju on się pokazał, bo potem na Twittera wrzuciłem pierwszego czerwca, ale zaraz do tego przejdę. Jeżeli chodzi o Bitcoina w ujęciu tygodniowym, widzimy, że urósł dziesięć procent, czternaście procent, dziesięć procent Ethereum, czyli widzimy dosyć konkretne wzrosty. Również Litecoin ładnie wystrzelił prawie dwanaście procent w tej topowej dziesiątce i w ciągu tygodnia na topowej setce mamy Sele, które urosło pięćdziesiąt trzy procent, czyli pięknie, Hex trzydzieści dziewięć procent, Bitcoin trzydzieści siedem procent, potem mamy Reserve Rights trzydzieści cztery procent, Ampleforth dwadzieścia cztery procent, Waves dwadzieścia procent, Stellar dziewiętnaście procent i to są te największe wzrosty, jeżeli chodzi o właśnie rynek krypto, a w korekcie za to w ciągu ostatniego tygodnia najmocniej oberwał A B C Coin trzydzieści osiem procent, Aave trzydzieści dwadzieścia dziewięć procent, Tornext, Crypto kropka com dwadzieścia osiem procent, też się mocno przecenia, jest dosyć atrakcyjny się robi cenowo, że tak powiem. Hedera Trade widzimy siedemnaście procent, czyli nie ma aż tak mocnych zjazdów, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na topowej setce. W ciągu ostatniego miesiąca za to Sele urosło dwieście siedemdziesiąt siedem procent, czyli przepiękny wzrost. Torcoin osiemdziesiąt jeden procent, R E N siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt jeden procent, Filecoin, Ampleforth sześćdziesiąt dziewięć procent, sześćdziesiąt dziewięć procent Celsius, A B C Coin sześćdziesiąt osiem procent, czterdzieści trzy procent Waves, Monero czterdzieści jeden procent i Hex czterdzieści jeden procent to są te największe wzrosty w ciągu ostatniego miesiąca i najmocniej za to Yearn Finance oberwał, tracąc czterdzieści dwa procent, Crypto kropka com trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć procent, Loopring, Compound tutaj nam oberwał dwadzieścia osiem procent, Aave dwadzieścia osiem procent, czyli to są te największe spadki. Zerknijmy sobie na to, co się dzieje w ujęciu wszystkich projektów tutaj wylistowanych. Wiemy, że oczywiście nie ma tutaj wszystkich, które są dostępne na świecie, ale i tak jest ich ponad dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt i zerknijmy sobie właśnie na te odległe projekty. Widzimy, że ryzyko tutaj jest ekstremalne, bo pamiętajmy, że to są też niszowe giełdy, niszowe miejsca, tak więc też jest to dosyć ryzykowne, jeżeli rozgrywasz to w takich miejscach, no ale jeżeli chciałbyś właśnie uczestniczyć w tego typu ruchach i dosyć niszowych projektach, no to musisz niestety trochę wysiłków to włożyć, znaleźć taki projekt i być może nie będziesz miał już tutaj pecha jeżeli chodzi o takie ekstremalne zejścia, ale na przykład może będzie akurat tutaj przyświecać Ci szczęście i zobaczysz na przykład, że rośnie Ci Twój projekt o milion pięćset czterdzieści pięć tysięcy dwieście dwadzieścia procent w ciągu siedmiu dni. Niesamowite. Niesamowita wartość. Warto ją gdzieś sobie zescreenować. F T S Coin, nie mam pojęcia, co to nawet jest. Bitcoin, e, kolejny tutaj projekt trzy tysiące trzysta procent, Kulturę trzy tysiące procent, dwa tysiące czterysta Bitok, tak więc tutaj widzimy, że to są jakieś kosmiczne wartości, kosmiczne wartości, jeżeli chodzi o to, co tutaj w tym momencie obserwujemy, czyli te kilkaset procent zaraz cały czas na tych projektach bardzo odległych jest oczywiście możliwe, no ale pytanie, czy komukolwiek, kogo znasz, udało się kiedyś strzelić właśnie tak niszowe projekty i przetrzymać i skeszować przede wszystkim i potem jeszcze wypłacić właśnie tak pokaźne zyski. Jeżeli chodzi o w ujęciu miesięcznym, widzimy, że oczywiście ryzyko ekstremalne, jak to w tego typu przypadkach, ale zysk również zacny, bo widzimy, że Dynamic Coin wzrósł ponad jedenaście procent, jedenaście tysięcy procent, osiem tysięcy, potem mamy Stronghold pięć tysięcy, następny projekt trzy cztery procent, kolejny, czyli widzimy, że te kilkutysięczne wzrosty w ciągu ostatniego miesiąca na tego typu projektach, czyli kilkuset procentowe wzrosty oczywiście mają miejsce cały czas systematycznie, czyli jeżeli interesujesz się rynkiem krypto, no i lubisz nieograniczone ryzyko, bo to tak trzeba mówić, że to jest nieograniczone ryzyko, ekstremalne ryzyko, no to takimi niszowymi projektami możesz się gdzieś interesować, poszukać, poszukać informacji, gdzie są notowane i spróbować, spróbować swojego szczęścia, bo to już jest jak dla mnie taka typowa loteria. I zerknijmy sobie teraz na spokojnie już, zobaczmy, co ciekawego się dzieje na Bitcoinie, zastanówmy się nad najbliższymi scenariuszami. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to również na Twitterze ja tutaj wrzucałem e, informacje, nawet dzisiaj ją odświeżyłem. Jak sobie klikniesz, tu jest ten scenariusz, to jest oczywiście informacja z pierwszego czerwca, jak widzimy tutaj na Twitterze, i to był bardzo istotny według mnie poziom w tamtym momencie, kiedy to robiłem. E, widzimy, że to był zakres tutaj przebicia no poniżej dziesięć i pół, bo to było oczywiście tutaj zejście i to wybicie, jak dla mnie, w dłuższej, w dłuższym perspektywie czasu, oczywiście w dłuższym horyzoncie, dawało szansę i daje cały czas, i ten scenariusz jak dla mnie jest cały czas w grze, bo mój target na tej pozycji w tym momencie od tych poziomów to jest piętnaście tysięcy dolarów za sztukę, czyli cały czas ja to podtrzymuję, że jeżeli będzie sprzyjający tutaj sentyment, jeżeli chodzi o Bitcoina, a z tego wychodziło mi, że ewidentnie powinno to być możliwe w dłuższym tutaj interwale czasowym, to widzimy, że coś takiego mogłoby mieć rację bytu, jeżeli chodzi o cenę na Bitcoinie. Zerknijmy sobie teraz na spokojnie właśnie jak ten Bitcoin w tym momencie się tutaj prezentuje, bo również wybiliśmy bardzo istotny poziom. Ja go tutaj może pokażę bardziej szczegółowo i to jest taki poziom, który chciałbym wręcz, żeby był przetestowany. To jest, to jest dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, dwanaście tysięcy trzysta, gdzieś bym tak zaokrąglił, dwanaście tysięcy trzysta, dwanaście tysięcy pięćset. To jest ten poziom retestowy, który z przyjemnością bym zobaczył na Bitcoinie i potem oczywiście jakiś wolumen, potwierdzenie siły, zebranie, czyli zejście, zejście tutaj, zretestowanie tych poziomów, potw-, <coughs> potwierdzenie tego, że nie ma tutaj, e, tak naprawdę podaży i dopiero rakieta odpalająca, wystrzał, kolejny poziom zaznaczony do rozjechania i tak byśmy tu mieli okazję kontynuować te wzrosty aż właśnie do poziomu, który zaznaczyłem wcześniej, czyli piętnaście tysięcy dolarów za sztukę. Jak dla mnie na Bitcoinie cały czas może być długoterminowym celem w tym okresie czasu. Potem jak dobijemy do tej wartości, zastanowimy się, co dalej. Jeżeli miałaby być słabość, no to musielibyśmy przede wszystkim załamać tą sekwencję wzrostową, musielibyśmy wybić te poziomy i tak naprawdę znegować całą siłę, która została tutaj wykorzystana pod te wzrosty, czyli jeżeli byśmy zanegowali, to spadli poniżej tego poziomu, no to niestety Bitcoin ewidentnie pokazał, że nie jest absolutnie gotowy w tym momencie na to, żeby zrealizować prowzrostowy scenariusz i to są dosyć istotne dla mnie poziomy, to jest jedenaście tysięcy siedemset, jak pęknie, to by była naprawdę dosyć nieciekawa sytuacja dla tych wszystkich, szczególnie którzy tutaj ewentualnie by atakowali Bitcoina na longa. To jest dosyć istotna strefa i teraz jeżeli mamy coś widzieć pozytywnego, to aż się prosi o to, żeby jednak przetestowali i zretestowali te poziomy, szczególnie kiedy rozjeżdżają je rakietą, a rozjechali ich dosyć solidnie. Tutaj zostało one przejechane, czyli widzimy, że jakiś reteścik i dopiero odpalenie rakiety i teścik trzynaście pięćset, trzynaście siedemset również to są te następne poziomy w drodze ku piętnastu tysiącom na Bitcoinie, jak dla mnie oczywiście i tak by to wyglądało. Zerknijmy sobie również na Ethereum, bo Ethereum również jest w bardzo ciekawym miejscu. Te strefy, popatrz, te, które wyznaczyłem, idealnie tak naprawdę w tym momencie nam trzymają. Jak ja zawsze mówię, istotne, kluczowe strefy mają być potwierdzenie, jeżeli mamy potwierdzenie siły, mają być rozjechane. No i została ona rozjechana, czyli mamy potwierdzenie idealnie zretestowane, rozjechanie, potwierdzenie. Jesteśmy dokładnie teraz pod strefą, którą zaznaczyłem wcześniej. Możesz sobie nawet odpalić historyczne nagrania i zobaczysz, że nie zmieniam tych poziomów. Idealnie jesteśmy w tym miejscu, czyli jeżeli będzie siła na kontynuację wzrostów i będzie rozjazd tego poziomu, to naprawdę Ethereum pokaże nam siłę. No i kolejny poziom jest oczywiście wyznaczony jak dla mnie do przetestowania. Powinien mieć oczywiście ruch korekcyjny miejsce, to by było zdrowe i potrzebne, czyli jakieś zejście, nawet reteścik do tego poziomu i dopiero rakieta odpalająca do testów tego poziomu, bo ten, ten rozjechanie czterysta czterdzieści dolarów jak dla mnie za, na, za sztukę Jeżeli chodzi o Ethereum, to będzie atak na poprzedni szczyt w tym horyzoncie tutaj czasowym, a to jest poziom, jak widzimy w tym momencie czterysta osiemdziesiąt osiem dolarów za sztukę, czyli Ethereum bardzo ciekawie wygląda, bardzo ciekawie. Warto tutaj gdzieś mieć rękę na pulsie i zastanowić się, jak to właśnie wygląda. No chyba że ktoś uwielbia rozgrywać również pozycję na lewarze, to nawet pod spodem podpinam tam link do platformy, z której ja korzystam, pokazywałem ją ostatnio, gdzie tam atakowałem Bitcoina na lewarze dwadzieścia pięć z powodzeniem zresztą i tam można bez problemu, też bez weryfikacji sobie gdzieś operować i próbować swoich szans jakąś maluteńką pozycją, spróbować sobie rozegrać właśnie Bitcoina i gdzieś tutaj mieć na uwadze rozgrywanie aktywne tego rynku. Chyba że ktoś jest typowym holderem, że trzyma na długi termin Bitcoina, to, to wiadomo, że to jest zupełnie, zupełnie inne podejście. Zerknijmy sobie na Trona, bo Tron również próbuje cały czas nam rozjechać te poziomy dosyć istotne. On je nadbija, on je nadbija, można tutaj zaznaczyć wręcz tego range'a. Widzimy go, że on tutaj w tym klasterku się cały czas porusza, czyli to jest dosyć ciekawy poziom, jeżeli chodzi o Trona, czyli on musi być wybity. Jeżeli będzie wybity na stałe, to to dopiero będzie potwierdzenie siły, że oni są gotowi na to, żeby podejść pod tą strefę. Jak odpadną z tego poziomu, jak dla mnie to będzie pokaz słabości, w, jeżeli chodzi o Trona, i odpadniemy na strefę niżej. No i zerknijmy sobie o Litecoin, jeszcze mam tutaj, zobaczymy może na chwilę. X R P. X R P również wygląda dosyć ciekawie, bo on teraz w tym momencie chce nam pokazać, jakby chciał przetestować tą strefę. Czyli rośnie X R P i mamy również go w zawężeniu, też go można tutaj oznaczyć. Widzimy, że on cały czas, cały czas już od wielu tygodni chodzi nam tutaj bokiem w tym zawężeniu. To są dosyć istotne poziomy pod kątem tego, że jeżeli chcemy zobaczyć siłę, to one muszą być w końcu wyłamane, ten range musi się zakończyć, rozjechanie tej strefy i to daje dopiero cień szansy na to, że będziemy testować te właśnie wcześniejsze szczyty, odpadnięcie z tych poziomów, jak dla mnie to jest test, e, tutaj górnego ograniczenia tego range'a, czyli będziemy go testować, e, tutaj, e, z tych poziomów. I Litecoin, już dawno go nie oglądaliśmy, ale po tych wzrostach to aż warto chyba nawet na niego zerknąć, bo on również dosyć ciekawie się zachowuje. I to jest taki przykład tego, czego oczekujemy, jeżeli chodzi o ruchy korekcyjne, bo widzimy, że Litecoin po tym wybiciu, rozjechaniu tej strefy, widzimy, może to przybliżę, o, i to jest dobry, dobry przykład. Po wybiciu tej strefy widzimy, odpadli pod strefę, przetestowali, nie byli w stanie. Odpadli, przetestowali. Dopiero poza, na kolejnym podejściu udało im się silnie rozjechać poziom, czyli rozjechali te poziomy, odpadli, retestując ten poziom, czyli idealnie można powiedzieć, że zamknięcie było na strefie i znów odbijają, potwierdzając siłę. I to jest właśnie taki schemat, którego oczekiwałbym w tych pozostałych przypadkach, jeżeli mamy, jeżeli mówię właśnie o tym, co miało miejsce wcześniej. I to jest bardzo ciekawe zresztą, bo Litecoin, czyli dosyć jeden ze starszych projektów, widzimy, że zachowuje się bardzo silnie wręcz i teraz w grze jak najbardziej jest atak i test nawet tych poziomów górnych. Zobaczymy, czy te pomiędzy strefy będzie tutaj w stanie rozjeżdżać. Jak najbardziej jakiś reteścik powinien po drodze zrobić. Zobaczymy.
I zobaczymy, czy Bitcoin spełni tutaj oczekiwania zarówno swoich inwestorów, jak i tego, czy te nasze wyznaczone poziomy zostaną tutaj przez Bitcoina rozjechane w najbliższym czasie, zrespektowane i czy pokażą naprawdę siłę na rynku, czy inwestorzy będą chcieli cały czas mocno grzać króla kryptowalut i czy rzeczywiście ta projekcja, którą tutaj wcześniej przedstawiłem już pierwszego czerwca, to był akurat screen na Twitterze, można znaleźć datę, jest to dokładnie tutaj pierwszy czerwiec, a chyba na naszych spotkaniach, z tego co pamiętam, to chyba w maju to jeszcze pokazywałem właśnie ten schemat tego wybicia, dlaczego akurat uważam tak, a nie inaczej, czyli mamy kilka miesięcy upłynęło, istotne poziomy nie zostały tutaj załamane, a realizacja na scenariusza jak najbardziej ma w tym momencie miejsce. Czas pokaże, czy rzeczywiście Bitcoin okaże na tyle dużo siły, na tyle dużo wolumenu napłynie i paliwa na ten rynek, że Bitcoin być może nawet już do przyszłego tygodnia, bo wiemy, że on potrafi naprawdę dynamicznie wyjechać. To będzie dynamiczny wyjazd i równie dynamiczna korekta może być, bo pamiętajmy, że im bardziej pionowe wzrosty, tym szybsze mogą mieć miejsca ruchy korekcyjne, ruchy spadkowe, co również trzeba uwzględnić w swoim podejściu i taki scenariusz jak najbardziej jest możliwy. Jak odpadną teraz od tych poziomów, które obserwowaliśmy i jeżeli przełamią tą strefę istotną, którą powiedziałem wcześniej, no to jak dla mnie to jest słabość na Bitcoinie, ale to nie jest słabość negatywna na Bitcoinie. To jest taki poziom, który cały czas, w ogóle ta strefa cała, to jest bardzo ciekawy poziom pod ewentualną akumulację, szczególnie dolne jej ograniczenia, czyli nawet przy bardzo negatywnym scenariuszu, to nikt nie powiedział, że to nie jest, że to nie jest pozytywne. Jeżeli by nawet ten Bitcoin dał nam szansę jeszcze akumulować pozycję na niższych poziomach, to jak najbardziej może to mieć oczywiście miejsce i warto to gdzieś również wziąć pod uwagę przy swoich obserwacjach, czy też swoich analizach. Daj znać w komentarzu, co Ty uważasz, jak tutaj cena Bitcoina może się zachowywać w najbliższym czasie i czy rzeczywiście ma szansę Bitcoin właśnie w tym momencie. Wchodzimy już po drogi, niedługo już będzie listopad, już potem będzie grudzień, czyli do końca roku, czy mamy szansę na jakiś spektakularny rajd właśnie na królu kryptowalut. Daj znać w komentarzu. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za Twoje wyniki, trzymaj się, hej.